Witam Państwa. Dzisiaj kolejne spotkanie z profesorem Zenobiuszem Kątręczkowskim. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o groźnym wirusie z Chin, czyli koronawirusie. Panie profesorze, czy jesteśmy chociaż o krok bliżej do pokonania wirusa po tym, jak udało się go odtworzyć w laboratorium?
Oczywiście. Ułatwi to, a więc też przyspieszy badania nad skutecznym antidotum.
Podobno próbki są już przesyłane do wielu placówek badawczych na całym świecie.
To prawda. My też otrzymaliśmy taką próbkę. Pozwoliłem sobie przynieść ją w tej oto próbówce do studia. Aj, skurcz!
O kurwa!
Spokojnie, panie redaktorze. To trzeba tylko muchozolem. Panie redaktorze.
Do widzenia panu, do widzenia państwu. Była to audycja Radio Pirat prowadzona przez redaktora Mieczysława Wąskiego.